Cześć. Dzisiaj znowu jedziemy na rowery. Tym razem jedziemy trasą wokół Tatr, czyli jedziemy z Nowego Targu, jedziemy teraz do Nowego Targu, czyli trasa z Nowego Targu w stronę Słowacji. Zobaczymy, ile nam się uda przejechać. Zakładam, że na Słowację nie dojedziemy, bo to jest jednak kawałek, idziemy z dziećmi, ze znajomymi. Jestem ciekaw, bo jechaliśmy trasą wokół Czorsztyna, także zobaczymy, jestem ciekaw, jak wypada trasa wokół Czorsztyna versus ta trasa. Ta jest o tyle ciekawa, że jedzie się po starym nasypie kolejowym. Bardzo płasko, nie ma za dużo przewyższeń. Z tego co wiem, bardzo ładna i spokojna trasa, niezbyt wymagająca. To co? Jedziemy w stronę Nowego Targu. Będzie relacja i na koniec będzie też trochę informacji porównania tych dwóch tras. To co? Zapraszam. Na razie przejechaliśmy stąd, tu i gdzieś tu jesteśmy.
Tu jest ta budka, no i pytanie, czy wiesz, czy, czy jedziemy dalej, czy wracamy? A dzień dobry, a gdzie ty jesteś? Przepraszam.
A na Słowacji.
Na Słowacji. A jak ty dojechałaś?
Rowerem.
Rowerem. Jaka trasa? Trudna, łatwa?
Yy, no, yy, łatwa, łatwa. Cały czas w sumie prosto, ale bardzo długo.
Długa. dwadzieścia kilometrów. Tutaj z...
Tak, w jedną stronę.
Tak. To się będzie chyba lepiej słychać. Z Nowego Targu tutaj do granicy jest dwadzieścia kilometrów. Nie wiem, ile nam to zeszło. Ze dwie trzy godziny z kilkoma postojami. Już dalej nie jedziemy. Mamy, myślę, że to jest na dzisiaj wystarczająco. Wracamy, po drodze jeszcze coś zjemy. Jest fajna stacja, to wam pokażę trochę dalej, trochę później. Stara stacja przerabiona na knajpę. I tam się zamierzamy zatrzymać na obiad. Bardzo fajna miejscówka. Tutaj od granicy teraz w stronę Polski jest bardzo fajnie, bo jest w dół. Więc zaraz się rozpędzimy i będziemy bić rekordy prędkości. I co? I na koniec, jak dojedziemy, to będzie jakieś krótkie podsumowanie, porównanie tej trasy z Velo Czorsztyn, którą robiliśmy w zeszłym roku. Leny nie było, ale jeszcze się wybieramy w tym roku chyba jeszcze raz na Velo Czorsztyn, bo byliśmy w okrojonym składzie, także teraz żeby pełnym składem się wybrać. To co? Wracamy do Polski, nie?
Tak.
Tutaj są słupki graniczne z jednej, z drugiej strony i tam już Tam dalej na Słowację, a w tamtą stronę do Polski. Jest tutaj taki punkt, gdzie można się sobie odpocząć. E, to się nazywa Mo-, e, M O R, miejsce obsługi rowerzystów. Zapraszam, pokażę wam zaraz ten zjazd.
Przejechaliśmy czterdzieści trzy kilometry z Nowego Targu do granicy ze Słowacją i z powrotem. Towarzyszył nam dzisiaj Jaś, była też Lena, było nas więcej, ale dzisiaj z dzieciakami. E, słuchajcie, no pytanie, która trasa wam się bardziej podobała? Ta czy wokół Czorsztyna?
Ja na tamtej nie byłam.
Wokół Czorsztyna.
Wokół Czorsztyna, a dlaczego?
E, dlatego, że tam były piękne widoki i też było fa- fajnie i śmiesznie.
No, fajnie, śmiesznie, dokładnie. Szczerze, mnie też się bardziej podobała trasa wokół e, Czorsztyna. Tamta e, ciekawsza, bardzo ciekawsze widoki. Tutaj momentami jest monotonnie. Jedzie się tak wzdłuż ulicy, jak od sznurka. Też fajnie, można zrobić kondycję, ale widokowo na pewno fajniejsza tamta. Co wam się tutaj najbardziej, najbardziej podobało? Lena?
E, mi się najbardziej podobało w sumie wszystko, tylko nie podobało mi się y, tata wie co.
No, przed chwilą niestety był na sam koniec, była lekka kolizja, było szybkie spotkanie kolana z, z asfaltem. Także jest kolano trochę rozwalone, ale przeżyjemy.
Tak, no trzeba wiedzieć, że są wakacje.
Dokładnie.
Pamiątka.
Dokładnie. Jak są wakacje, to kolana są zdarte. Jasiu, tobie co się najbardziej podobało?
E, to po prostu, że było na prosto, a nie pod górkę.
Aha, okej. A co wam się najmniej podobało na tej trasie?
Najmniej.
Było coś takiego?
Że musiałam się ciągle z nim wyścigować.
<laughs> No nie, sama, sama trasa, fajna?
Sama trasa bardzo fajna, tylko właśnie tak jak mówiłeś, trochę monotonna.
Tak.
To jest tak samo.
Jest też, tak, jest też miejsce, gdzie można się zatrzymać, coś zjeść. Po drodze w starym dworcu, to już pewnie widzieliście wcześniej. Trasa polec- polecamy trasę, czy nie polecamy?
Tak.
Polecamy.
Tak, polecamy. Jeżeli jesteście wokół, w okolicach Nowego Targu, macie ochotę na taką wycieczkę, nam to zajęło w sumie razem sześć godzin. Tak mi pokazuje aplikacja, sześć godzin, cała trasa z postojem, z jedzeniem, z odpoczynkami i zrobiliśmy czterdzieści trzy z groszem kilometrów. Słuchajcie, jeżeli nie widzieliście jeszcze filmiku z, właśnie z naszego wypadu nad Czorsztyn, to tutaj go znajdziecie, tu pod koło, koło Leny. A z drugiej strony jaki filmik?
Mm.
Czarna Hańcza, na spływ kajakowy, też polecamy. Do zobaczenia, pa!
Pa.
Pa.